To jest scenariusz na podium, nie? Podium ceremonii, tak? Ho, ho, ho!
And now, the moment we've all been waiting for in the past 2 weeks. Five-time world champion Bartosz Zmarzlik!
Mamy problem ze speakerem. To ja uważam, że speaker powinien wiedzieć, ile tytułów ma najlepszy żużlowiec na świecie. Wypada, naprawdę.
To my, spikerzy z toruńskiego Grand Prix. Ten tutaj to Kamil Morydz, lektorski głos w waszych domach.
Silny, pracowity, obowiązkowy. Po prostu ideał.
A jako żużlowego spikera możecie go kojarzyć chociażby z Grudziądza czy Tarnowa. A oto odcinek o ostatniej rundzie Mistrzostw Świata, widziany okiem ukrytej kamery, umieszczonej pod moją kamizelką,
From Great Britain, Daniel Bewley!
ale także w waszych nagraniach z trybun. Łącznie otrzymałem od kibiców kilkaset filmów z tamtego wieczora w Toruniu. Część z nich znajdziecie w tym odcinku, zsynchronizowanych z moją kamerą, a nawet fragmentami telewizyjnej transmisji, w której i was, i nas było doskonale słychać. Dodatkowo, żebyście mogli poczuć się jak speaker na oczach pełnego stadionu, pokażę wam, jakie bicie serca towarzyszy nam w pracy, co zarejestrował u mnie sportowy czujnik. Zaczynamy!
Bartosz Zmarzlik przyjedzie do Torunia, żeby się z Państwem pobawić, żeby poświętować, ale też na pewno, żeby się pościgać.
Energicznie na scenę, żeby podłapali energię od razu naszą. Dobrze, no to co? Mamy już zaczynać od razu? Jedziemy. Ty po polsku, ja po angielsku zaczynamy.
Dobry wieczór Państwu!
New Under 21 World Champion Wiktor Przyjemski! Masz medal, czy nie masz?
Co?
Masz medal, czy nie?
Nie mam.
Tego z całym stadionem!
Kartoniada w górę! Wszyscy do hymnu!
Hej, hej, tu mistrzowski Speedway, witamy bardzo serdecznie z Motoareny w Toruniu, gdzie dzisiaj finał sezonu żużlowego 2024.
Wielkie, wielkie brawa!
Na ostatnią rundę Grand Prix zapraszają najserdeczniej
Jeszcze moment na fotografii.
Marcin Kuźbicki
Jeszcze moment i będziemy tutaj.
i Michał Korościel. Machamy do Państwa, pozdrawiamy serdecznie i mamy nadzieję na wieczór pełen wyjątkowych emocji. Owszem, nazwisko mistrza świata już znamy, nazwisko medalisty mistrza świata Roberta Lamberta też znamy, ale parę niewiadomych jeszcze jest.
I będziemy w tym Moto Areno. Wszyscy razem.
No a poza tym to jest Toruń, to jest finał.
Zawodnicy schodzą. 5 Polaków w stawce.
Tu się, redaktorze, może wydarzyć wszystko.
Powiem biało. Wy powiecie czerwoni.
O czym świadczy też komplet kibiców zgromadzony na Motoarenie nie po raz pierwszy, bo te zawody każdorazowo, rok w rok cieszą się gigantycznym zainteresowaniem.
3, 2, 1. Biało! Biało!
No i mamy nadzieję, że uczestnicy tychże odpłacą tym 17 tysiącom ludzi wspaniałym widowiskiem.
Biało!
Dobrze? Dobrze, tam wiesz, no musieliśmy strasznie improwizować, ale Kamil, krótsze zdania tak czy inaczej, żeby słuchali, a dwa, żebym ja całą prezentację miałem na uchu. Szybciej, szybciej jesteśmy behind the schedule. Krótkie komunikaty.
Kogo takiego miałem na uchu i dlaczego mówił mi, że jesteśmy do tyłu z czasem? To dobry moment na krótki komunikat i cofnięcie się w czasie o kilka minut, by opowiedzieć Wam o organizacji, komunikacji, słowem kulisach Grand Prix. Jak widzicie na tym zdjęciu, Kamil nie miał słuchawek. W naszym duecie wziąłem je ja, połączone z tym mało zgrabnym przyrządem przy moim pasku. To zestaw zapewniający łączność ze wszystkimi osobami funkcyjnymi promotora. Przede wszystkim z reżyserem wydarzenia. To najważniejsza osoba, która odpowiada za całą medialną otoczkę. Wydaje polecenia na przykład operatorom kamer, speakerom, a także specjalistom od fajerwerków, by zsynchronizować nasze działania.
Bartosz!
Mogłem usłyszeć nie tylko jego polecenia do nas, ale na przykład wezwania do Monster Girls albo osób obsługujących scenę. Od wszystkich wymagał jednej małej, konkretnej rzeczy. Punktualności względem scenariusza, o czym lubił głośno przypominać na słuchawkach. Słowa upierdliwego reżysera przetłumaczone znajdziecie w czerwonych ramkach u góry.
Kolejny z biało-czerwonych to Szymon! Szymon! Głośniej, Szymon!
Mogłem mu też odpowiadać. Po angielsku, jak na komunikację z grupą Francuzów, Brytyjczyków, Polaków i jednego Słoweńca przystało.
I can hear you in Finnish again by the mayor.
I dzika karta, przedstawiciel gospodarzy KS Apator Toruń, wicemistrz świata z 2017 roku, Patryk! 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 Prezydent, zapraszam.
Wierzcie mi, że jednym z najmniej lubianych przeze mnie elementów pracy w telewizji i na scenie jest to, że trzeba umieć mówić i słuchać niewidocznej dla Was komunikacji jednocześnie.
Moi drodzy, rozpoczynamy ściganie i gonitwa pierwsza w kasku czerwonym. Patryk! I w kasku niebieskim Maciej! Głośniej jeszcze raz, niech to Magic usłyszy. Kask niebieski, Maciej!
6 punktów na koncie Dominika Kudery i Dana Juleja. To czołówka. Po 5 punktów Patryk Dudziek i Jan Śnieg oraz Leon Max. Tak przedstawił się Zdzisław Złotka w dzisiejszych zawodach.
Halo Moto Arena po dwóch seriach startów niepokonany jest reprezentant Polski Dominik! Dominik! 5 punktów po dwóch startach ma drugi z Polaków, lokalny matador Patryk! Patryk! Obiecywaliśmy Państwu niespodzianki, będą także teraz w tej przerwie. Oto Monster Girls, dziewczyny Monstera, czyli potworki i spółka.
Organizatorzy wymagali, byśmy stawili się na takim spotkaniu jak to na 3 dni przed turniejem. Powiedziano nam, że musimy trzymać się co do minuty ustalonego przez nich planu, w tym także quizów i atrakcji takich samych na każdej rundzie SGP. Reżyser wymagał, byśmy części ceremonialne prowadzili po angielsku, a co do reszty zostawił nam dowolność. Łaskawca. A propos Zmarzlika, czy nie zrobić czegoś pod piąty tytuł? Ile tytułów ma Zmarzlik? Jakąś, nie wiem, rączkę, piątkę, coś takiego. Wiesz, o co chodzi, żeby ograć samą liczbę 5.
Będziemy zadawać pytanie, ile tytułów ma Zmarzlik? Państwo odpowiedzą 5. Chcemy, żebyście zbili wirtualną piątkę z Bartoszem Zmarzlikiem, wyciągając rękę otwartą. Polecam rozszerzyć palce. W innym wypadku może to źle wyglądać na zdjęciach. Przećwiczmy to.
Z tego miejsca warto wspomnieć, że podczas Grand Prix zatrudnia się 3 spikerów, przy czym nasza rola z Kamilem to bardziej wodzirejowanie. Rolę spikera oficjalnego pełnił Marcin Zawadzki, który siedział blisko sędziego i podawał oficjalne wyniki oraz czasy wyścigów po polsku i po angielsku.
Czas zwycięzcy 61 sekund 56 setych. Winner's time 61.56. Za nami cztery serie torów, na prowadzeniu 11 punktem Dominik Kudera, po 10 punktów ma Holender Patryk Dudek.
We're in front of the central stage.
8 punktów to dorobek Jana Kniecha i Fredrika Lindgrena, 7 ma Robert Lambert, po 6.
Nie wiem, coś mi gadali, że nie możemy wchodzić. Tutaj się spotkamy. Darek ma może więcej informacji. Czy chcesz, żebym dał Tonemu mój mikrofon? Możesz, tak, bo on sobie poradzi. Darek told me that we're not allowed on the stage. Hi, Tony. Let's go on the stage. Awesome. After me. Panie i panowie, trąbki, piszczałki, gardła, wszystko idzie w ruch. Jeżeli podoba wam się jazda po płotach, zróbcie jakiś hałas! And now, ladies and gentlemen, welcome to the main stage, the GOAT, greatest of all time, Mr. Tony Rickardsson! Tony, first question. Are you enjoying racing tonight in Toruń?
Well, I think this is one of the best racetracks in the world, and the racing has been fantastic so far. So yes, I'm having a great time tonight.
Dostał świeżą fryzurę na Toruń. Wielkie brawa dla fryzjera Tony'ego Rickardssona. Thank you very much, Tony. The GOAT himself, 6 titles, 11 medals total. I przechodzimy do dopingu.
Słuchajcie, już za chwilę ostatnia seria tej części zasadniczej dzisiejszego turnieju. Ponownie Polacy w tej serii, ponownie Polacy będą chcieli usłyszeć swoje nazwisko, wyczekują już tego tam, w parku maszyn będą mogli nas usłyszeć.
Do brzegu, Kamil, do brzegu.
Już za chwilę w kolejnym wyścigu pojawi się tutaj nie kto inny. Znacie go doskonale. Ci, którzy na Moto Arenę przychodzą często, to nazwisko mówią prosto.
Do brzegu, Kamil, do brzegu, podopingujemy.
Patryk!
Po prostu dzielimy publiczność na moją część i twoją część. Robiliśmy to w Lublinie podczas dwudniowego Grand Prix. Wychodziło to świetnie po prostu.
Jeszcze tego dla Patryka nie robiliśmy, ale Moto Arena, jak żaden inny stadion w Polsce, Zrobi to teraz. Dzielimy was na pół. Pierwszy łuk, wszyscy od linii start meta krzykną Patryk. Druga strona odpowie Dudek. I tak sobie pośpiewamy. Będziemy się tak przekrzykiwać. Kamil, zaczynaj ze swoją stroną.
Uwaga, pierwszy łuk już za chwilę krzyczy Patryk. 3, 4! Wiemy na pewno, że mogą liczyć zawodnicy reprezentujący Polskę. Zawodnicy startujący z orłem na piersi mogą na swoich kibiców tutaj liczyć.
Krótko, Kamil, krótko.
Już prawie są gotowi. Już za chwilę kolejne ściganie.
Za chwilę ostatnia seria startów. Przypominamy, że liderem jest Dominik Kubera, który walczy o wejście do szóstki. Potrzebuje wyprzedzić Mikkela Michelsena, który dziś nie startuje. Finał da Dominikowi wyprzedzenie Duńczyka, ale musi także wyprzedzić, i to dosyć pokaźnie, Jacka Holdera, więc wszyscy kibice Dominika trzymają za niego kciuki, ale także skuś baba dla Jacka Holdera.
Jak zostaliśmy speakerami na Grand Prix? Z propozycją zgłosił się do mnie organizator z wolną ręką w wyborze swojego zespołu, z wyjątkiem narzuconego DJ-a. Od razu pomyślałem o zaproszeniu Kamila, bo raz, że lubię jego głos, a dwa, że miał już doświadczenie z procedurami SGP w Warszawie. Ale szybko uznałem też, że do tego tanga trzeba trojga. Poznajcie naszego guru, Rafał Gurgurewicz, czyli guru stats.pl, którego statystyki żużlowe gorąco Wam polecam.
Przed nami heat number 17, w kasku czerwonym,
Co?
In blue,
Jak dojedzie do mety, to jest półfinał, nawet No, to możesz pokazać, no.
białym
Obecność guru postawiłem organizatorom jako warunek ze względu na moje doświadczenie jako kibic na SGP. Nie wiem jak wam, ale mnie brakowało zawsze informacji od speakerów, jak wygląda sytuacja w tabeli i który zawodnik potrzebuje ilu punktów do awansu. Klasyfikacja przejściowa znana z telewizji nie jest łatwo dostępna ani widowni, ani speakerom na stadionie. To chyba główna funkcja speakera informować, czego potrzebuje zawodnik, by na przykład awansować do półfinału. Owszem, program wystarcza, by liczyć punkty, a ja i Kamil dodawanie do 15 mamy jeszcze opanowane, ale analiza bezpośrednich pojedynków i regulaminu w czasie mówienia do pełnego stadionu jest trudniejsza, niż może się wydawać. Obecność guru pozwoliła nam skupić się na emocjach, a nie na liczbach.
Jedziesz czy ja jadę? Dajesz? Gdzie musi dojechać, żeby wejść do półfinału pierwszy raz w karierze?
Janek Kwiech, który pojedzie w tym wyścigu w kasku koloru żółtego, musi po prostu dojechać do mety, aby zabezpieczyć swój udział w półfinałach. Ale my wierzymy także w tego, który na pierwszym polu. Szanowni Państwo, wszyscy razem! Patryk!
Który on jest teraz? Który on jest teraz?
Co?
Patryk Dudek.
Drugi.
Co?
Drugi razem z Holderem.
Proszę Państwa, to jest bardzo ważny bieg, szalenie ważny bieg dla Patryka Dudka. Teraz w tym momencie drugi w klasyfikacji przejściowej, punktów 10. Tyle samo ma Jack Holder. Polak musi wygrać w tym biegu z Australijczykiem. Jedziemy, bieg 17. Cały stadion! Ręce w górę! Polska, Polska, Polska! Proszę Państwa, znowu dzielimy stadion na pół. Chcemy ogłosić imię i nazwisko reprezentanta Polski w finale. Kamil, odpalaj! 3, 4! Ten człowiek jest niemożliwy! Jest kosmitą! Zaczynał od trzech jedynek! To jest scenariusz na podium, nie? Podium ceremonii, tak? Czekaj, jak to był drugi w ogóle? Co? To był drugi w ogóle? Guru! Guru! Pierwszy Zmarzlik, drugi Madsen, trzeci... Nie, pierwszy Zmarzlik, drugi Madsen, trzeci Bewley.
Bewley trzeci, drugi Leon Madsen, drugi Madsen, trzeci Bewley, czwarty Lindgren.
Jak wygląda medal Zmarzlik?
Zmarzlik, Lambert drugi ma srebro, a Lindgren ma brąz.
Dobra.
Lindgren ma brąz.
Na brąz. Trzeci brąz. Trzeci brąz. Dobra, idziemy na Marcinie?
Czwarty medal.
To mam. Dobra. Bez wywiadu przed. Toruń, zostańcie z nami! Mamy dla Was przygotowane znakomite show, które zwieńczy ten sezon. Ladies and gentlemen, please remain at your seats. We have a beautiful, unforgettable show after the coronation. Toruń, bądźcie gościnni, zaśpiewajcie to, to jego pierwszy medal. Robert Lambert, Robert! Kilka chwili nagrodzimy Bartosza Zmarzlika za trzecią wygraną rundę w tym sezonie.
Zobacz, bo jemu tam wręczają jakieś gazety już.
Ale spójrzcie teraz, to jest Kevlar pięciokrotnego mistrza świata! On jest nasz! On jest prawdziwie złoty! Pięciokrotnie złoty! Bartosz!
A se przygotował.
Śpiewamy, tańczymy, grzejemy się i czekamy na zmianę garderoby Bartka Zmarzlika. Zostańcie tu dla niego!
We're waiting for the signal to start the event podium ceremony. To jest deputy director. Dyrektor zarządzający? Po angielsku wszystko. To znowu robimy. Dobra, to po angielsku.
Tak jest, śpiewamy, skaczemy, klaszczemy. Taka jest zabawa w Toruniu. Za rok o tej porze będziemy się bawić. Ho, ho, ho! Moi drodzy, takiej szansy nie mogą. Ladies and gentlemen, welcome to the event podium ceremony.
It's time to celebrate the heroes and to crown the Speedway GP King of the weekend.
Please get ready to welcome to the podium the third rider on the night from Great Britain, Daniel Bewley!
Ty Madsena teraz? Tak, Madsena, dobra. Big round of applause for our second rider from And finally, it's a time to invite to the podium best of the best from Poland, Bartosz Zmarzlik!
Bardziej zaśpiewamy teraz głośno na rozgrzewkę. Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen, if you're able to, please stand up for the national anthem of Poland. 30 sekund dla fotoreporterów. Dajmy im się jeszcze chwilę nacieszyć, a fotoreporterom na zdjęcia. Jeszcze momenty dla Dana Bewleya, dla Leona Madsena. To także jest ich wieczór.
Defekt u Daniela To jest szaleństwo, nie będzie szampana u Brytyjczyka, ale będzie wielka radość. Dan Bewley trzeci, z drugiego stopnia podium
Jan Madsen teraz mocuje się z szampanem.
Bewleyowi też się nie otworzył.
Nie, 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 nawet speaker Marcin Musiał powiedział przed chwilą, że Bewleyowi już tego szampana otworzyć się raczej nie uda. O chłopakom do lat 21, których oglądaliśmy wczoraj, ten szampan bezalkoholowy poszedł zdecydowanie łatwiej.
Ile tytułów ma Zmarzlik? Ile tytułów ma Zmarzlik? Ile tytułów ma Zmarzlik? Dziękuję!
My też dziękujemy. Publiczność zgromadzona na Motoarenie, jak widać i słychać, wie doskonale, ile tytułów Mistrza Świata ma Bartek Zmarzlik.
Ladies and gentlemen, welcome to the season podium ceremony. Please welcome on the central stage all of the 15 riders and make some noise! Wielkie brawa raz jeszcze, drodzy Państwo, to uczestnicy cyklu Grand Prix. Wiele było przeszkód, wiele było starań, wiele było pięknych akcji. Brawa dla 15, a my witamy już. Please get ready to welcome to the podium bronze medalist of 2024 season from Sweden, Fredrik Lindgren! Make some noise for the first time silver medalist from Great Britain, Robert Lambert! And now, the moment we've all been waiting for in the past 2 weeks. Five-time world champion Bartosz Zmarzlik!
To jest nie tylko piąty tytuł indywidualnego Mistrza Świata dla Bartosza Zmarzlika, ale też trzeci z rzędu, czego dokonał jako pierwszy zawodnik w erze Grand Prix, a drugi w całej historii dyscypliny.
Ile tytułów ma Zmarzlik?
Mamy problem ze speakerem, pyta już 10. raz, ile tytułów ma Zmarzlik.
I jeszcze nie wie?
<laughs> To jest, wiesz co, ja uważam, że speaker powinien wiedzieć, ile tytułów ma najlepszy żużlowiec na świecie.
Wypada, naprawdę.
Drodzy Państwo, to nie koniec pokazu, to nie koniec wrażeń tutaj, na tej scenie. Za chwilę szampan, ale uwaga! Będzie jeszcze jedno podium. Nagrodzimy Zmarzlika, Przyjemskiego, Pawełczaka. Trzech mistrzów świata w trzech kategoriach wiekowych. Polska, słyszycie to? Zróbmy hałas dla polskich mistrzów!
Proszę nie szczędzić gardeł, to ostatnia runda, dziś kończy się sezon.
Baterii w kamerze nie szczędziłem także ja, a ta po 4 godzinach od początku imprezy po prostu padła. Ale na szczęście mój ulubiony moment imprezy został uwieczniony przez Was. Po zakończeniu wszystkich ceremonii podium, ale przed fajerwerkami złamaliśmy oficjalny scenariusz, trochę na złość reżyserowi, a trochę niesieni świetną atmosferą zgotowaną przez Was. Parowaliśmy z Kamilem na scenę do Bartka Zmarzlika, by zrobić Szkocję, no ale nie tylko.
Ile tytułów ma Zmarzlik?